Witajcie kochani na moim kanale, zapraszam Was dzisiaj na odcinek zdrapkowy z krzyżówkami za trzy złote. Mam trzy krzyżówki z numerem dziewiętnaście, osiemnaście i dwadzieścia jeden. Poddrapałam sobie, zostawiłam tutaj znaki zapytania, no bo nie wiem, co tam się kryje. I tak, powiem Wam, że w jednej zdrapce już mam jedno słowo mim i w drugiej zdrapce mam słowo oko. Więc zapowiada się ciekawie, więc tak, może zaczniemy od osiemnastki, dziewiętnastki, dwadzieścia jeden po kolei i zobaczymy, czy coś będzie, czy nie. Yy, I drapiemy. Mam nadzieję, że nic tutaj nie przegapiłam. Literka T. Rentgen. Nie. Rentgen. O, literka T więcej nie ma. Kolejna literka, literka P. Epir. Impas. Kolejna literka jest literka B. Imbryk. Bordo. Literka O. Bo i sok. Mamy pierwsze słowo. Sok. Osa. Bordo. Więcej nie ma O. Literka C. Tutaj mamy literka M. Impas. Imbryk. Emilia. No i więcej nie ma. Literka A. Rak. Impas. Mamy drugie słowo. Tutaj mamy A, tutaj mamy A. Iran. A, A i A. Ciekawe, czy będę... O, mamy trzy słowa. Osa. Super. To już jest wygrana tutaj w pierwszej zdrapce. Yy, zdrapeczki są z jednej paczki. U. Tutaj mamy U. Tutaj mamy U. Więcej nie ma. I ostatnia literka E. Czy będzie coś więcej? Będzie więcej. Euf, eufemizm. Mamy słowo czwarte. Emilia słowo piąte. Efes słowo szóste. Tutaj jeszcze mamy E, E i E. Sześć słów. To jest dwadzieścia złotych, kochani. Och, Efes. E, F, E, Z jest.
Tutaj dobrze zdrapiemy. No po prostu zdrapki już nam wróciły. <coughs> dziewięć złotych, już mam dwadzieścia. R nie było, W nie było, T nie było, J nie było. No dobrze. Mamy tak: impas, sok, osa, Emilia, to takie dziwne słowo, i F S. Trzy słowa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć słów. Sześć słów. S, S, S. No, bardzo się cieszę. dwadzieścia złotych w pierwszej zdrapce. Mam nadzieję, że tutaj też coś będzie. No, byłoby fajnie. Dobra, drapiemy kolejną. A ja za chwilkę przyjdę, bo muszę przerwać. A więc tak, jestem z powrotem. No i tak, mamy tutaj mim słowo i szukamy kolejną literkę. Waletta. Więcej nie ma. Z. Zasada. Izrael. No i więcej nie ma. Literka E. Pole. Eter. No i mamy, kochani, drugie słowo. Może będzie wygrana. Wszystko jest możliwe. Siedlisko. Dobrze. Literka S. Siedlisko. Eee, osa. Zasada. Poproszę literkę A. <laughs> Byłoby super. Jest literka N. Iran. Eee, czy jest jeszcze jakaś literka N? No niestety. Literka J. Jarmark. Jarmark. Więcej nie ma. Trzy literki. Literka W. Kwiat. Podejrzewam, że A nie dadzą. Literka O. Osa. Siedlisko. Pole. Więcej nie ma. Ostatnia literka jest to literka K. Irak. Kopia. Kwiat. No niestety tutaj chyba nie ma nic. Ale tak nadzieję dały, prawda? Dobrze, patrzymy. B. Nie, B, B. Słuchajcie, no coś jest. No ale co ja przegapiłam? B, B. Szukamy trzecie słowo. Mim. Poczekajcie chwilę. No, już znalazłam siedlisko. Mamy trzecie słowo. Także, kochani, zdrapeczka wygrana. Jest tutaj trzy złote. No i patrzcie, ta sama paczka. Yy, jedna po drugiej jest wygrana. No super, super. Szkoda, że nie dali tej literki A. No i kolejna, ostatnia zdrapeczka. Mamy tutaj y, słowo oko. Jeśli ta będzie wygrana, to już w ogóle. <laughs> Kolejna literka jest literka J. I szukamy.
J. Jedna tylko niestety. Kolejna literka G. Gil. Więcej nie ma. Kolejna literka L. Laos. Aldona. Gil. Linoleum. Liceum. No i to by było na tyle. Literka B. Tabu. Tabu. No i więcej nie ma. Literka E, Y. Tutaj. No i więcej nie ma. Literka W. Wydra. Koniec. Literka C. Liceum. No, coś czuję, że tutaj chyba już nie będzie wygranej. Literka A. Tutaj mamy Laos, drugie słowo. Tabu. Faza. Nitka. Tutaj mamy A i Aldona. Dobrze. No to zobaczymy. Literka M. Liceum. Tutaj mamy M. Mim, ale nie ma literki I. Także wydaje mi się, że tutaj już będzie pusto. Literka T i A. Także ta jest pusta, ale powiem Wam, że i tak jestem zadowolona, dlatego że trzy zdrapeczki, dwie wygrane, jedna zwróciła się, a druga dała dwadzieścia złotych. Naprawdę już dawno, dawno takich zdrapeczek nie, szuk-, nie znalez-, nie znachodziłam, więc bardzo, bardzo się cieszę. No i co, kochani, yy, zapraszam Was na kolejne odcinki. Dziękuję, buziaczki, pa, pa.